Siemanko, no tutaj są Brawl Stars. Dzisiaj sobie otworzymy Megaboxa, bo jest nowa aktualizacja. I wypróbujemy nowego zadymiarza. Dobra, zacznijmy. Uff, otwieram razem z siostrą, więc...
Nary.
Trzy, cztery. Piątka. No i nic nam nie wyleciało obydwu, no.
Tak.
No normalnie, no. <laughs> Szkoda. Ja jeszcze pokażę wam nowego zadymiarza. Sama. Wypróbujemy go sobie. Dlaczego on ma ulta?
Panem tatą gra. Dlaczego nie zbrać tych powerów? To mamy.
Ja nie gram.
A.
A! Fajny jest ten sam, powiem wam widzowie. Fajny jest ten sam. Nie no, fajny zadymiarz. Fajny jest zadymiarz. Ja już będę ko- kończył odcineczek. Trzymajcie się. Jeszcze. Hop. Fajny zadymiarzyk. Dobra, trzymajcie się i pa. Pa.